Siemanko, witajcie, z tej strony Oen, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft SkyBlock. Yy, może nie będę obijał bawełnę, wszystko będzie na dole w, w opisie. A ja zacznę do robienia zadań, więc pierwszym moim zadaniem będzie zrobienie generatora kobla. Jakby ktoś nie wiedział, generator Cobblestone'a robi się w ten oto sposób. Tu stawia się ten e, wodę i rozlewa, a tu stawia się lawę. I tak oto, e, tak oto mamy Cobblestone'a. Teraz jedno zadanie mamy, drugie zadanie, znaczy nie zadanie, po prostu zetnę drzewo na kilof w najprostszy sposób. Trzy mi na razie wystarczą. Zrobimy sobie stół, patyki. Tak, tutaj i kilof. Wykopię trochę tego, yy, tego, tego kobla, żeby powiększyć platformę i żeby jedna sadzonka wypadła chociaż z tego drzewa. Jak wypadnie, to trochę powiększę wyspę. I myślę, że będą tak chociaż dwa zadania na odcinek. Jak w poprzednim filmie, czyli w prologu do tej serii, było w opisie napisane, że, że odcinki będą pojawiały się co dwa dni. To nie od tego zależy, to będzie po prostu jak mi się będzie chciało wstawić filmik, to po prostu go wstawię. Z tym, że są wakacje, nie mam czasu, co chwilę ktoś do mnie przychodzi i mówi: wyjdziesz, wyjdziesz, mówię, dobra, już chwilę. I tak to nie mam czasu po prostu. Jeszcze dzisiaj o... Dzisiaj spróbuję to wstawić jeszcze, jak mi się uda. Na razie po prostu to zrobię. I tyle. Dobra, trochę tego mamy. Więc ja zrobię taki myk. O, inaczej.
Zrobimy sobie taką malutką platformę, żeby chociaż tak jest akurat za pierwszym razem idealnie. Żeby po prostu była sadzonka, tak, która wypadła właśnie za pierwszym razem, czego bardzo się cieszę. Idziemy do końca to drzewo i drewno schowamy tutaj. Ja, żeby was nie zanudzać, po prostu zrobię timelapsa na tym, jak kopię tutaj tego kobla, więc do zobaczenia za chwilę.
Dobra, witajcie po krótkiej przerwie, no, po tym jak kopałem nudno kobla. Yy, Mam trochę tego już. Jak widzieliście, miałem małe problemy tutaj z lawą i wodą, która co chwilę zamarza. Ja zrobię teraz taki myk, że zabiorę tą wodę i po prostu wstawię ją tutaj. I zrobię po prostu dolną platformę tam na dole. Czekajcie, zabiorę tą wodę, żeby po prostu ona mi nie zamarzła. Mm. I tu po prostu zrobię taką platformę. Później zabrać tego dirta z góry. Widzicie, idzie już noc. Więc za chwilę będzie koniec odcinka, tylko zrobię to, co miałem zrobić. Kamieni. Tu, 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 tu. Dobra, takie coś chyba jak na razie wystarczy. Czy o, drzewo urosło? Ojej. Dobra. Jestem, wodę mam. Woda tu. Wiaderko tutaj. E, ja się po prostu z wami będę żegnał. Pamiętajcie, łapka w górę to dla ciebie tylko, nie wiem, dziesięć sekund. Dla mnie to naprawdę dużo znaczy. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecraft Skyblock. Na razie.